Też?
Kameruję.
No dobra.
Dawaj. Trzy.
Jeszcze chwilę, jeszcze.
Uwaga, Tomek Pompa Pompowicz w wykonaniu.
Będę śpiewał.
W wykonaniu.
E, w wykonaniu akcentu, e, tylko nie pamiętam tytułu, ale jest taka piosenka bardzo e, romantyczna, ale ci tak mniej więcej. W dyskotece zobaczyłem ją, kocie oczy, włosy jasno blond, piła drinki, whisky, potem gin, wiedziałem tylko ona albo nic. W rytm muzyki zawirował świat, w wyobraźni tylko ty i ja. Bez spojrzenie, czerwień twoich ust, miłości magia zadziałała już. Du, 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 dum, dziewczyno z klubu disco, dziewczyno nieznajoma, oddałbym chyba wszystko, byś była w mych ramionach. Dziewczyno z klubu disco, chciałbym cię zaczarować, bo chcę mieć ciebie blisko, bo mi się tak podobasz. Dziękuję.